Macie jakiś cytat jeszcze? Ktoś?
Ja mam jeszcze.
Słucham.
Nie ma znaczenia, czy szklanka jest do połowy pusta, czy do połowy pełna, bardziej pełną, czy bardziej pustą i jak tworzy całość i harmonię, znaczenie ma, czy to twoja szklanka. O ile no, ta metafora ze szklanką jest taka dosyć popularna w książkach takich o rozwoju i dosyć oklepana już, to jednak no, ta końcówka, czy to twoja szklanka, jak byś to rozwinął?
Mhm. Ktoś ci będzie mówił o tym, co się znajduje w szklance, ktoś ci pokaże szklankę, powie, w jakich proporcjach ma tam być jakaś zawartość, a ty sobie zadaj pytanie, co mnie obchodzi twoja szklanka? Czyli patrzenie, niech ktoś nie kreuje ci świata, ale to jest twoja szklanka. I teraz co tam będzie i jakie są proporcje, to jest twoja działka. A te szklanki to jest metafora świata, to jest metafora przekonań, sposobu życia, które nam narzucają. I zawsze szukaj swojej szklanki.
A to nie może mieć na przykład metafory do jednostki, że każdy z nas jest taką szklanką, a wiadomo, że w jednej jest wszystko po połowie, w innej jest 3/4 i 1/4 pustki.
Dokładnie.
I chodzi o to, żeby nikt nam nie narzucał, że musi być do połowy, bo tak ktoś mądry powiedział, tylko
I że musi być tam woda, bo może być tam Coca-Cola, jak chcesz, może być alkohol, jak chcesz. Ale właśnie mi chodzi o to, żeby po przeczytaniu takiego wpisu, żebyście właśnie tak kontemplowali w domu. O to mi chodzi, to jest cel tych wpisów, żeby was oświeciło, kiedy kontemplujecie wpis.